Cześć, szczęść Boże. Witam Cię bardzo serdecznie i niedzielnie, i w jakikolwiek dzień oglądasz to nagranie, ten odcinek, to czuj się przywitany, czuj się pozdrowiony przeze mnie, czuj się tu po prostu dobrze. Chciałbym na początku przywitać nowe osoby, które zawitały na tym kanale, a widać Was bardzo mocno. Dziękuję też za komentarze, więc to za takie nowe, aktywne przybycie. Dziękuję wszystkim za życzenia, które przez całą niedzielę przysyłaliście w komentarzach też tutaj na tym kanale, pod tym ostatnim odcinkiem, takim vlogiem urodzinowym. Bardzo się cieszę z tych życzeń, z Waszej pamięci, z modlitwy, którą też ślecie i którą też obiecujecie. Więc bardzo wielkie, wielkie Wam dzięki. Dziękuję również za to, że obejrzeliście odcinek, a myśmy się spodziewali ojca Tomka Nowaka, w którym gościłem, w którym rozmawialiśmy razem z ojcem Tomkiem na temat Pana Boga, tirocinium, rozczarowania. No i to w tym wszystkim właśnie, że spotykamy Pana Boga i głosimy tego Pana Boga, którego spotykamy. I to jest Wam, to jest piękne. I dzięki Wam za to. Wiele osób nowych właśnie przybyło z tego kanału ojca Tomka do mnie, więc dziękuję, cieszę się, że to też wpłynęło pozytywnie na kanał, który miał być zamknięty. I Pan Bóg <laughs> nie pozwolił. Oczywiście tu nie chcę jakoś tak, że ja i Pan, że Pan Bóg teraz mi powiedział. Nie o to chodzi, ale rozeznałem to, że rzeczywiście trzeba dalej prowadzić i dlatego, że tu jesteście, chociażby też dla Was dzielenie się takim moim doświadczeniem wiary. Dziękuję więc za to wszystko, za takie wyrazy wdzięczności i dobroci Wam. Kochani, skoro mnie tak mobilizujecie, żeby ten kanał trwał, żeby jednak nagrywać, żeby tutaj mówić, opowiadać, to też to robię. I dzisiaj nie nocny Marek, ale takie niedzielne mówienie, choć to się pewnie ukaże wieczorem dopiero, tak przynajmniej bym chciał, żeby oczywiście nie, nie było za dużo tych odcinków <laughs> w ciągu dnia, ale kilka w tygodniu, no różnie będzie, tak jak cały czas mówię, no, nie będzie systematycznie, choć chciałbym tak kiedyś robić, ale to nie zawsze też mam takie możliwości, ale coś, dużo materiałów w najbliższym czasie się zapowiada, dlatego też kilka odcinków na pewno w tym najbliższym czasie będzie powstawało. Proszę Was też o modlitwę, żeby to się też udawało, żeby to tylko nie było na zasadzie dobrych obietnic, jakby takich politycznych. Kochani, bardzo mnie prowokuje to dzisiejsze słowo niedzielne i w ogóle ja tak sobie pomyślałem, że jestem szczęśliwym człowiekiem, Dlatego, że otrzymałem na urodziny pośród wielu waszych życzeń i takich słów dobroci, najważniejsze, wybaczcie, ale najważniejsze życzenia, które Pan Bóg mi dał w liturgii słowa. Przez proroka Jeremiasza, przez list świętego Pawła do Koryntian i przez Ewangelię Łukaszową. To są dla mnie życzenia od Pana Boga, od Pana Boga. Tak bardzo mocno odczytuję. Oprócz tego, że odczytuję ten mój rok trzydziesty ósmy urodziny i całe te najbliższe trzysta sześćdziesiąt pięć dni w kontekście tej sceny ewangelicznej spotkania Jezusa z paralitykiem nad sadzawką, którego Jezus spotyka, którego Jezus zagaduje i którego Jezus uzdrawia. I chciałbym też przez najbliższy rok, też tak gdzieś w moim sercu pracuję, to od wczoraj bardzo mocno, żeby powstała jakaś taka seria. Nie wiem, kiedy ona się zacznie, na temat tej sceny. Już mam pomysł na kilka dobrych odcinków, a może powstanie z tego kilkanaście przez cały rok. Takiej medytacji, takiego dzielenia się, zatrzymywania się nad tą sceną. Skoro to ma być słowo na mój trzydziesty ósmy rok, to tym bardziej chciałbym wam o tym wspólnie z wami przeżyć. Nie tylko poopowiadać, ale wspólnie z wami przeżyć. To byłoby bardzo, bardzo sympatyczne i myślę bardzo piękne i Boże. Ale oprócz tego są te życzenia właśnie o błogosławieństwie. Czy są takie dwa słowa, które mi w sercu zostały po tym, po tym Słowie Bożym. Dwa albo właściwie trzy. Pierwsze to jest to, co mówi Jeremiasz, przeklęty człowiek. Paweł mówi, że jesteśmy godni politowania, ci, którzy nie wierzą, że Chrystus zmartwychwstał. Jezus mówi biada. Ale Jeremiasz znowu wracajmy, mówi szczęśliwy człowiek. Jezus dzisiaj w Ewangelii też mówi o błogosławieństwach, błogosławieni, czyli szczęśliwi. W ogóle to słowo makairos, szczęśliwi, w języku greckim, w którym została napisana Ewangelia, należało w tamtej kulturze do określenia bogów. Tak się bogów określało. Makairos, szczęśliwi, są poematy o szczęśliwy Zeusie. No właśnie, Jezus patrzy, patrzy na ludzi. Łukasz to super to jakoś opisał, że Jezus jak nad Jeziorem Galilejskim, po tym cudownym połowie, usiadł i zaczął patrzeć na ludzi. Patrzeć w ich oczy, patrzeć w ich serca. Jezus patrzy w twoje oczy i patrzy przez te oczy w twoje serce i mówi szczęśliwi, o szczęśliwi, o bogowie, nie żeby kpić. Kto jest, kto jest przy Jezusie? Komu, kto towarzyszy Jezusowi? Nie? Najczęściej właśnie ubodzy, chorzy, takie przychodnia trochę zdrowotna, połamani, pokrzyżowani życiowo, pogubieni ludzie, którzy nie wiedzą, jak się odnaleźć. Może takie, przepraszam, wyrzutki społeczeństwa, ktoś z marginesu, poza marginesem społeczeństwa, tak się czujący, taki doświadczający. Jezus na nich patrzy i mówi: o bogowie, jesteście jak bogowie, jesteście szczęśliwi. Ale zanim do tego dojdę, to najpierw to przeciwieństwo. Przeklęty człowiek, który pokłada nadzieję w człowieku.
On jest jak krzew zasadzony na pustkowiu, który pije słoną wodę, karmi się słoną wodą, nawet się nie cieszy z żadnej radości. Jezus daje takie, Jeremiasz daje taki obraz przez Jeremiasza Pan Bóg. Jezus też dzisiaj mówi, biada, biada. Biada ci, którzy są syci, biada ci, którzy się śmieją, biada ci, którzy są bogaci, których w życiu ludzie podziwiają. Czy to znaczy być najedzonym to jest znaczy źle? Czy bycie chwalonym to jest źle? Jak mi się w życiu ułoży, jak mi się w życiu poukłada, jak się czegoś dorobię, to jest źle. No nie. Nie o to chodzi. Tylko to właśnie zrozumienie przez Jeremiasza, kto pokłada nadzieję w człowieku, nadzieję w sobie samym, wpatrzony jest w, sam, w samego siebie, adoruje samego siebie, że zamiast patrzeć na Najświętszy Sakrament, patrząc na, zamiast patrzeć na ikony, patrzę w lustro, patrzę w sobie, w siebie, w swoje serce, nie? Adoruję siebie, jestem takim y, najświętszym narcyzem. Najświętszym narcyzem, który tylko patrzy na siebie. Jezus mówi o takich ludziach. I mówi, biada takim ludziom, którzy siłę tylko widzą w sobie, którzy zachwalają się w sobie. No, to nie znaczy, że mamy o sobie źle mówić, że mamy płakać i, i negatywnie siebie określać. Nie. Ale widzieć w tym wszystkim, że to, kim jestem, jaki jestem i to, co mam, to źródło nie, nie leży we mnie. I że to, co mnie nasyca, to, co stanowi więc o mojej wartości, o mojej wielkości, o moim pięknie, które mam, że jestem piękny, że jestem dobry, że jest we mnie miłość, pełne pokłady miłości. Tak, nawet w takim, w takiej osobie jak we mnie są pełne pokłady miłości. Więcej pokładów miłości niż jest węgla w Polsce i na całym świecie i jakichś różnych, przeróżnych, najbogatszych surowców świata. To we mnie jest, ale to nie bierze się ze mnie. Tego sobie nawet sam nie wyćwiczę, nie wyrzeźbię na siłowni, w jakimkolwiek, nie wiem, instytucie czy salonie piękności. Tylko to wszystko, to kim jestem, jaki jestem, źródło tego wszystkiego tkwi w Panu Bogu. I to, co daje mi spokój serca, nie święty spokój, to, co wypełnia moją pustkę, to nie są najsmakowitsze potrawy świata, yy, największe bogactwa, które mogę i tytuły, którymi mogę się, którymi mogę się chwalić, i osiągnięcia, którymi mogę pokazywać przed innymi. Tylko to jest Pan Bóg, to jest Pan Bóg. Błogosławiony, szczęśliwy człowiek, który pokłada nadzieję w Panu Bogu, on jest jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą, które potrafi się cieszyć, który ciągle zapuszcza korzenie w tej wodzie. Tak sobie dzisiaj pomyślałem, z czego piję wodę? Z morza słoną, która może mnie zabić, która może mnie pochłonąć, czy z rzeki, która jest ciągle świeża, ciągle zdrowa, ciągle życiodajna, która ciągle, ciągle płynie.
No właśnie, bo kiedy jestem zapatrzony w siebie, to ciągle ja się nie cieszę ani radością swoją, ani radością innych. Spotykam takich ludzi. Często sam się też takim zarażam, że tylko myślę o sobie. I nie pytam się wtedy, kiedy się z kimś spotykam, co u ciebie słychać. Bo kręcę się wokół siebie, nie? Wokół siebie, taka karuzela. Jestem w centrum. I taka jajecznica, kiedy w tej rozmowie z ojcem Tomkiem to mówiłem. Albo taki miś, ostre zapalenie misia. No właśnie. Wtedy to jest, to jest obumierające, to jest, to jest wirus, który, który mnie uśmierca. Nie? A, ale mogę być szczęśliwym, mogę być makairos. Nawet wtedy, kiedy jestem ubogi. Jezus, kiedy mówi te błogosławieństwa, to nie są jakieś nakazy. My czasem, kiedyś nawet słyszałem tak na kazaniu, że to jest takie nowe dziesięć przykazań, nowy dekalog, który musimy robić. Że mam być ubogi, mam być cichy, mam być z tego serca. Nie. To nie jest nowe zadania, które Jezus nam dokłada albo zamienia zamiast dekalogu. To nie jest coś zamiast. Pięknie o tym mówił papież Benedykt kiedyś, że te osiem błogosławieństw to jest portret Jezusa. To jest autoportret. Sługa Boży, arcybiskup Fulton Sheen mówił, że Jezus za te słowa oddał życie. On pokazał, że to jest, bo to jest jakby osiem błogosławieństw czyta się na Golgocie. Jezus przez całe swoje życie mówił o tym, a na końcu pokazał to, kiedy zawisł na krzyżu, kiedy zmartwychwstał. To jest kwintesencja miłości Pana Boga. Przede wszystkim Jezus mówi o sobie, nie? O sobie, ale co w tym wszystkim, co jest taką głębią i też co, co dla nas może być, dlaczego ja to też cieszę się, że to na urodziny też to słowo otrzymałem. Bo Jezus właśnie, jak powiedziałem na początku, on mówi o tych ludziach, których spotyka. On spotyka ludzi biednych, ludzi, którzy może czują się niezrozumiani w tym świecie, którzy jakieś mają jakieś smutki, jakieś takie troski, jakieś kłopoty, lęki. Jezus mówi, nie, że kiedyś będziecie błogosławieni, ale z tym, nie jak coś zrobicie, ale z tym, co teraz przeżywasz. Warto, żeby w tych ośmiu błogosławieństwach odnaleźć swoją twarz, swoje teraz. I Jezus mówi, w tym wszystkim jesteś błogosławiony. Jezus nie mówi, że będzie błogosławiony ten, albo jest błogosławiony ten, kto jest biedny, a kto jest bogaty, to będzie przekreślony. Bo to też tak możemy rozumieć, tak może to interpretować. Czasem też tak na kazaniach słyszymy, musimy się wszystkiego pozbyć. Nie. Bo tu też nie chodzi o to. To jakby ta Ewangelia też mi pokazuje ciekawą rzecz, że, że w życiu nie zawsze jest tak, jak nam się wydaje i w wierze, i z Panem Bogiem nie zawsze jest tak, jak nam się wydaje. Że pewne nasze pewniki, wyobrażenia są zupełnie tak naprawdę inne. I, i, i potrzeba nam ciągle burzyć, nie? Żeby, żeby się gdzieś do, docierać do sedna. Nie? Dzisiaj w kazaniu na Jasnej Górze Ojciec Marcin Ciechanowski, Paulin, pięknie powiedział o cierpieniach, że, cierpieniu, że Pan Bóg nie chce naszego cierpienia. Ale czasem myśmy się tak zapętlili w pewnych sytuacjach, że jedyną drogą, żeby odkryć sens, szczęście, odkryć Pana Boga, no jest przeżycie jakiegoś cierpienia, żeby nasze serce się poruszyło, nie? Żeby te nasze maski spadły, <laughs> żeby ten nasz kamień się skruszył, który, który gdzieś się osadził na naszym sercu, w naszej głowie i, i, i w naszym życiu. Tego czasem potrzebujemy. Ale wracając do tego bogactwa i biedy, pewnie też tak macie i znacie. Ja wiele osób takich spotkałem, ludzi bogatych najpierw, którzy byli ludźmi, którzy są ludźmi smutnymi, bo są zapatrzeni w swoje bogactwo i ciągle się kręcą wokół swojego bogactwa. I ciągle tylko śledzą aukcje, ile stracą, ile zyskają. I spotkałem też ludzi biednych, smutnych, zakompleksionych w tym w swojej biedzie, narzekających na swoją biedę. Spotkałem ludzi bogatych, którzy mieli pogardę do ludzi biednych i ludzi biednych, którzy mieli pogardę do ludzi bogatych. I spotkałem ludzi też szczęśliwych, którzy nie mieli dużo, nie mają dużo. Często ledwo koniec z końcem, bardzo ciężko koniec z końcem wiążą, a są ludźmi bardzo szczęśliwymi. Bo to nie jest, bo przed Panem Bogiem nie chodzi o to, czy ja mam dużo. Pan Bóg się mnie nie zapyta, ile miałem na koncie. Nie zapyta się mnie Pan, Pan Bóg, czy wiązałem koniec z końcem. Ale zapyta się moją relację. Czy jestem w stanie to, czy byłem w stanie to zostawić. No właśnie. Czy potrafię się tym podzielić. Nie jest ważne, ile mam, ale jest ważne, czy jestem w stanie to oddać. Czy jestem w stanie się z tym, tym podzielić. Czy jaką mam relację do tego, czy to jest moje bóstwo, nie? Bo moja, moja bieda też może być moim, moim bóstwem, bo takie narzekanie na życie może być moim bóstwem. Nie chodzi, ile mam, ale jakie jest moje serce, nie? Ile jest w tym wszystkim mojego serca, w czym pokładam swoją nadzieję. Bo mogę być właśnie, jak się już tu w życiu wszystkiego najem, nie? Nasycę się wszystkim, to Pana Boga wtedy nie potrzebuję. No właśnie. A mogę mieć mało. Mogę mieć mało i to może mi wystarczać, bo mogę w tym wszystkim też czuć, doświadczać pragnienia jednak Pana Boga, że to, że to On mi jest potrzebny, nie? Że tylko On mi może wystarczyć, że tylko On jest w stanie nasycić mój głód, wypełnić moje serce. Tylko On, tylko On. Błogosławieństwa to jest, to jest przepis na życie, to jest scenariusz życia chrześcijańskiego, świętego. Tak patrzymy też na świętych. W niego czytujemy te błogosławieństwa. No właśnie. Którzy może wiele nie osiągnęli, wielu, wielu świętych w życiu i po ludzku wiele nie osiągnęło, a jednak są szczęśliwymi, są błogosławionymi, są świętymi, są przy Panu Bogu, bo to jest ich największe szczęście. Tego wam życzę również. Nie tylko dla siebie, na, na swoje życie, ale, dla, ale też dla was. Żebyście ciągle odczytywali szczęście w tym wszystkim, co masz i w tym, czego nie masz. Żebyś się czuł szczęśliwy, żebyś się czuła szczęśliwa w tym, co masz i w tym, czego nie masz.
Ojeju, nagadałem się piętnaście minut, takie solidne kazanie. Trzymajcie się, życzę wam dobrej niedzieli, dobrego wieczoru, dobrego poniedziałku, wtorku, środy, czwartku, piątku, soboty i każdego dnia, w każdej chwili, w tym, co radosne, i tym, co smutne, tym, co łatwe i tym, co trudne, w tym, co gdzieś pobudza do wyzwania i w tym, co czasem jest jakieś takie nurtująco szare, jakieś takie po prostu szarobure i, i z taką rutyną. Czuj się w tym wszystkim szczęśliwie, bo cokolwiek cię w życiu spotyka, to cię doprowadza do Pana Boga. Pan Bóg chce się w tym wszystkim z tobą spotkać. W tym, czym, co jest dużo i w tym, co jest mało. To chce się z tobą spotkać. Tu nie chodzi o gloryfikację biedy ani bogactwa, tylko chodzi o serce i, i przestrzeń, w której jesteś ty i On. Tego ci życzę. Uff, zmęczyłem się trochę. W końcu jestem już starym człowiekiem. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże. Cześć.